Cześć, witajcie, witam was w kolejnym odcinku poradniku z Minecrafta. Dzisiaj pokażę wam, jak zbudować taką oto prostą farmę bambusa, która bardzo szybko tnie bambusa i samemu go zbiera, nie potrzebuje żadnej waszej ingerencji w to. Wszystko dzieje się w pełni automatycznie i wszystko zbiera się do tej skrzynki, którą widzicie przed sobą. Jest ona bardzo prosta w budowie i nie jest droga w budowie, naprawdę potrzeba do niej zaledwie paru rzeczy, żeby ją całą zbudować. Patrzcie, jak to wygląda. Tak w ten sposób się prezentuje cała farma. Tutaj zbiera nasz, się nasz bambus w bardzo szybki sposób. Tak jak widzicie. O, tutaj macie w taki tak szybki sposób potrafi się zbierać nasz bambus. To wszystko za pomocą tego, że ten piasek się bardzo szybko porusza pod tym bambusem, przesuwany przez tłoki. No i dzięki temu ten bambus bardzo szybko rośnie. No i wszystko się zbiera do oleja i trafia do skrzynki. A z tyłu mamy również wyłącznik całego mechanizmu, jeżeli byśmy go chcieli zatrzymać. Wtedy bambus nam się przestaje produkować, a gdy włączymy to z powrotem, znowu może się cały produkować. Jest to również dobry zasób, jeżeli potrzebujecie szybko czegoś do przepalania. Dzięki bambusowi możecie używać go zamiast węgla w swoich piecykach. No i to wszystko składa się w bardzo fajną całość, która jest naprawdę prosta w budowie. Ok, zaczynajmy, a ja wam pokażę, jak to zbudować. Ok, przygotowałem sobie wszystko, co potrzebujemy do zbudowania tutaj w tej skrzynce, ale na sam początek wam powiem, że aby wam uszy nie wybuchły, kiedy zbudujecie tą farmę, ponieważ cała farma jest bardzo głośna przez te tłoki. Wejdźcie w opcję muzyka i dźwięk i ściszcie sobie zdecydowanie głośność bloków, ponieważ one tworzą te tłoki naprawdę duży hałas. Jeżeli nie chcecie, żeby wam uszy pękły, ściszcie sobie koniecznie, wtedy wasza farma będzie dużo cichsza. No okej, a ja wszystko, czego potrzebujemy do budowy, przygotowałem w tej skrzyni. Jak widzicie, jest to parę naprawdę podstawowych rzeczy, nie ma tu nic specjalnego. Na pewno będziemy potrzebowali dwa bambusy co najmniej. Dwa, żeby to wszystko nam urosło, więc dwa wam w zupełności wystarczą. Do tego oczywiście skrzynie i lej, do których będzie nam się wszystko zbierało. Oprócz tego z redstone'owych rzeczy będziemy potrzebowali trochę redstone'a. Ja mam cztery, ale tak naprawdę tak tylko dwa proszki redstone'a wam wystarczą. Cztery pochodnie, dwie wam wystarczą i jedna dźwignia. Ja mam tutaj podwójną wersję, jakbym chciał wybudować dwie takie farmy, ale dwa redstone'a, dwie pochodnie i jedna dźwignia wam wystarczy. Do tego potrzebujemy koniecznie pięciu tłoków zwykłych i dwa lepkie tłoki. To ważne, aby były dwa lepkie i pięć zwykłych. No i jeden detektor.
który będzie nam uruchamiał nasz mechanizm zbierający całego bambusa. A oprócz tego będziemy potrzebowali około staka jakiegoś budulca. U mnie to jest kamień, żeby fajnie wyglądał. Stak wam w zupełności wystarczy, to jest nawet dużo za dużo. Dwa piaski. Może to być również ziemia, ale piasek ładnie wygląda w tym wszystkim, a nie jest trudny do zdobycia, więc polecam wam piasek. Dwa bloki. No i trochę szkła. U mnie jest czternaście, to w zupełności wystarczy, żeby wszystko budować. No i żeby to wszystko się zbierało ładnie do tych tutaj skrzyń i, i do tych lejów. Ok, jak mamy już wszystko w ekwipunku, to możemy zacząć budowę. Ok, wybuduję to wszystko tutaj obok farmy, którą już wybudowałem. Jak widzicie, ta farma zajmuje dość mało miejsca, więc nie potrzebujecie jakoś dużo terenu, ale zaczynamy od postawienia skrzynki i na nią postawimy lej. Klikając przycisk Shift, klikamy na górę skrzynki i wtedy lej nam się postawi w taki oto sposób prosty, dzięki czemu wszystko będzie trafiało w odpowiedni sposób, a to już nam nie będzie potrzebne. Teraz nam będzie potrzebne trochę tego. Ok, bierzemy kamień i musimy zbudować coś w stylu takich rogów. Jeden kamień kładziemy dokładnie za skrzynką, no i dwa po przeciwległych stronach, zostawiając tutaj dziurę, w którą wsadzimy dźwignię w tym oto miejscu. Kładziemy dźwignię i możemy ją, kiedy jest na dole, wtedy farma jest wyłączona, kiedy jest u góry, farma będzie włączona. Następnie musimy położyć dwa kamienie w taki oto sposób. O, tak aby tu była dziura, one muszą być, yy, latać jedną kratkę nad ziemią. W ten oto sposób. Teraz będziemy kłaść tłoki. Najpierw będziemy kłaść tłoki nie lepkie, tylko te zwykłe. Musimy jeden położyć w ten sposób, jeden nad kamieniem i robimy dokładnie to samo z drugiej strony. W ten oto sposób musimy postawić te tłoki, aby jeden kamień był pomiędzy nimi, a zostanie nam wtedy już tylko jeden tłok, bo yy, którym zajmiemy się zaraz, ale najpierw postawimy jeszcze te zielone, lepkie tłoki. Jeden będzie położony z tej strony, a drugi z tej strony na tym kamieniu. Tak jak macie ten kamień, to on musi być w tę stronę, muszą być położone tak, aby jakoś na siebie patrzyły, tak to powiem, w ten oto sposób. Ok. Następnie kładziemy dwie czerwone pochodnie z jednej strony i z drugiej strony. I to jest ważne, aby położyć je najpierw, ponieważ zaraz będziemy na nich kłaść piasek, zaraz zobaczycie jak, ale one muszą być w tym i z tej strony muszą być położone. Ok, bierzemy piasek i pierwszy piasek, co ważne, stawiamy y, za lejem w tym oto miejscu na tym kamieniu, a drugi po którejkolwiek z tych stron nad y, czerwoną pochodnią. On wtedy nam nie spadnie, tylko będzie się utrzymywał w taki oto sposób. No i teraz, mm, jeżeli położymy, mamy redstone'a naszego, będziemy potrzebowali dwa redstone'a, położymy jeden tu i teraz, kiedy położę tutaj ten redstone, cały mechanizm nam się włączy. Patrzcie, jak to będzie wyglądało.
No i w ten sposób piasek nam się rusza i będzie bambus zaraz na nim rósł. Chwilowo wyłączymy cały mechanizm dźwignią, ale jak ją włączymy, to wszystko działa poprawnie. Ok, no to teraz zbudujemy mechanizm zbierający bambusa, który jest bardzo prosty. Będziemy potrzebowali detektor. Musicie pamiętać, pamiętać, żeby to był detektor, nie dozownik, nie podajnik. Ta taka twarzyczka, on wygląda w ten oto sposób. Z tyłu ma diodę i z przodu taką twarzyczkę. No i detektor musimy postawić nad jednym z tych dwóch redstone'ów. Jeden detektor, więc klikamy przycisk Shift i prawym przyciskiem myszy musimy kliknąć na redstone'a, wtedy ten detektor nam się postawi w odpowiednim kierunku, czyli ta strzałka taka musi być, ten yy, trójkąt musi być ku górze, twarz musi być ku dole, a u góry musimy widzieć tą lampkę czerwoną, tą diodę, yy, która ma być u góry. No i ok, jeżeli mam coś takiego, stawiamy na niej jeden blok budulcowy, jakiś, yy, u mnie to jest kamień. No i ten ostatni yy, tłok, który nam został, stawiamy w taki oto sposób. No i yy, w ten sposób się prezentuje już prawie cała farma. Jeszcze tylko bambusa posadzimy. Proponuję Wam zabudować to miejsce trzema kamieniami, żeby bambus nam nie wylatywał. No i będziemy już teraz sadzić bambusa. To już nam będzie niepotrzebne. Więc sadzimy bambusa i musicie pamiętać, aby bambus, który położycie, musi być urośnięty do takiej formy. Czyli nie może to być taki bambus, dlatego mam dwa. Jeżeli taki coś posadzicie, takiego bambusa w takim i on jest w takim stadium rozwoju swego, musicie kliknąć na niego jeszcze raz i posadzić dwa bambusy, żeby on był w taki oto sposób, nie w taki, tylko taki już urośnięty. O. No i jeżeli mamy takiego już bambusa, który rośnie nam w tym miejscu, no to pozostaje nam tylko włączyć cały mechanizm. Jak zobaczycie, mechanizm będzie działał, bambus się tnie i wszystko spada nam do leja i się zbiera. Natomiast parę bambusów wlatuje nam poza naszą, nasz lej, tak jak widzicie, i yy, musimy dlatego obudować to wszystko szkłem, tak jak to zrobiłem tutaj obok. Ok, aby obudować to szkłem, tu możecie postawić jeszcze jeden kamień. No i kładziemy raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście. To możemy zniszczyć, no i całą naszą farmę mamy obudowaną i w pełni działającą. Teraz Wam pokażę, włączę ją. No i patrzcie, jak to szybko działa, bez żadnego problemu. Bambus nam się tnie i wszystko trafia do tej skrzynki i bardzo szybko nam się zbiera bambus do tej skrzynki. No i dzięki temu możecie mieć nieskończoną ilość bambusa. Jeżeli Wam się skończy w skrzynce oczywiście miejsce, możecie ją poszerzyć. Wtedy wystarczy, weźmiecie jeszcze jedną skrzynkę, no i postawicie ją obok, poszerzając miejsce na waszego bambusa. Ok.
To by było na tyle. Z tą farmą to nie będzie tak naprawdę wszystko, ponieważ pokażę wam w następnym poradniku, który pojawi się na moim kanale, jak zbudować z tego i jeszcze z kaktusa farmę, która będzie wszystko automatycznie przepalała, bo tak naprawdę jeżeli chcecie wiedzieć, to już tak w ramach ciekawostki, jeżeli weźmiemy kaktusa, wyłączymy na chwilę naszą farmę, jeżeli weźmiemy kaktusa i posadzimy go w tym miejscu, no to się nie da akurat aktualnie zrobić, ponieważ żeby zrobić to z kaktusem, kaktus nie może rosnąć koło tego, koło żadnego bloku, więc o, teraz nam się da posadzić kaktusa. Jeżeli mamy coś takiego, gdy włączymy z kaktusem, będzie się działo dokładnie to samo i kaktus będzie również rósł dość szybko i będzie nam się zbierał tutaj do skrzynki, tak jak widzicie, trochę wolniej niż bambus, ale również rośnie. No i z tego wszystkiego możemy zrobić automatyczną farmę expa, którą wam pokażę już w kolejnym odcinku, jak to zbudować, albo przynajmniej w jakimś najbliższym odcinku na moim kanale, yy, dzięki czemu będziecie mogli mieć nieskończoną ilość bambusa i kaktusa w swojej skrzyni, no i do tego będziecie dostawali dużo expa. Ok, to wszystko z mojej strony. Dzięki wam wszystkim za oglądanie. Pamiętajcie, aby subskrybować mój kanał, zostawcie koniecznie subskrypcję. Możecie zostawić również lajka, to bardzo motywuje do pracy. Przyrosty kanału są bardzo duże, więc pamiętajcie, aby zostawić tego suba, bo nasz kanał rośnie bardzo mocno w górę. No i mam nadzieję, że filmy będą się pojawiać już tylko częściej. Napiszcie koniecznie komentarz, co byście zobaczyli w kolejnym odcinku. Może macie pomysły na jakieś fajne poradniki, z chęcią wam je zbuduję, abyście mogli zobaczyć, jak to zbudować. Koniecznie zostawcie komentarz, łapkę w górę, subskrypcję, no i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Dzięki, że mnie oglądacie. Do zobaczenia i cześć.